Ty, ale ruskie w chuja wszystkich zrobili. Zobaczcie, wszystkie gwiazdy zrobiły te postarzone zdjęcia. I w tym momencie sprzedają swoje dane do służb specjalnych i za rok, za dwa zobaczą siebie, jak na przykład teraz ja siedzę, mówię i nawet nie wiecie, czy ja mówię, czy nie mam twarzy nałożonej, może kto całkiem inny mówi. I zobaczcie, zrobili szachmat, a zobaczcie, że dzisiaj YouTube zmienił e, prawa jakieś i klikacie rozumiem. Czyli Facebook, YouTube, wszystkie aplikacje już dawno mają wasze dane, a ci teraz wydali, Ruscy wydali tylko jedną aplikację, Face App, i zrobili kurwa szachmat, nie? Szachmat. Ja teraz widzę Woliński, jakieś gwiazdy polskie, amerykańskie, wszystkie sobie robią i sprzedają wszystkie swoje dane oraz zdjęcia, filmy z telefonu. Kurwa, zrobili szachmat. I kto to jest? Paniali czy nie paniali? Kto to jest mądrzejszy? Nawet nie wiecie, czy ja teraz mówię. O, wilk zmienił miejsce. O, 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 na inny palec. O, o, o.